Dzień dobry, witam się z Państwem, nie mrugnąwszy, trener, coach, rekruter Robert Fryczkowski. To są nowe wskazania tutaj moich pomocników. Mam nie mrugać, tak nie mówić. Dzień dobry, Robert Fryczkowski, bo to nie robi dobrego wrażenia. Więc mówię, dzień dobry, Robert Fryczkowski. Fajnie. Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o zarządzaniu zespołem w sytuacjach realnych, na przykład w zarządzaniu państwem. Spotykam bardzo dużo ludzi, którzy mają bardzo mało wiedzy na różne tematy, a tak naprawdę w ogóle nie mają wiedzy na żadne tematy, tylko mają takie proste, żeby nie powiedzieć bardzo prostackie wyobrażenia o tym, jak się zarządza zespołem i mają takie proste, żeby nie powiedzieć naiwne wyobrażenia, ale ja sam takie miałem, kiedy byłem gimnazjalistą, kiedy skończyłem maturę, odnośnie tego, jak wygląda społeczeństwo i jak wygląda mm, walka. Walka wygląda tak, że jeżeli Państwo, jak to ktoś napisał niedawno wspaniale, nie piją rano kawy, nie idą do walki o swoje, o swoją wolność, tylko po prostu przyjmujecie to, co jest, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jesteście niewolnikami. Oczywiście możecie być bardzo sytymi niewolnikami, możecie Państwo jeździć najnowszą Skodą Superb cztery na cztery, możecie jeździć Audi Q siedem, możecie mieć wszystko, co chcecie i podróżować i spędzać wakacje na Malediwach, ale tak naprawdę, jeżeli nie walczycie o swoją wolność, jesteście niewolnikami. Jeżeli codziennie nie walczymy o swoją wolność, jesteśmy niewolnikami. I walka o swoją wolność jest bardzo trudna, jeżeli zważyć, jakim zespołem musimy zarządzać. Kiedyś, no nie tak dawno, pracowałem w pewnym takim dosyć toksycznym zespole i tam mieliśmy klienta, który był ubekiem. Taki stary ubek, ale już był tak starym ubekiem, że już zaczął robić z tego jaja, chodzić, opowiadać, jak to pracował ze służbami, więc już był zupełnie, jakby to powiedzieć, taki zdziadziowaty ubek, a od kiedy jeszcze spadł z konia, to w ogóle mu się w głowie poprzewracało i opowiadał, jak tam robił różne rzeczy. Ale bardzo mądry człowiek. I zobaczył, że ja mam na tablicy u siebie w firmie napisane, czytałem książkę społeczną i napisałem gdzieś tam dwadzieścia procent. On mówi do mnie, bo to taki ciekawski ubek, wiecie, to taki fajny ubek, jeżeli ubek może być fajny. Eee, powiedział, co to jest, panie Robercie? Bo on taki ciekawski był. A ja mówię, panie... Jak on miał na imię, nie powiem, jak miał na imię, nie, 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 nie. Ja mówię, panie... Trzeba wymyślić jakieś imię, jakie może być? Stasio. Stasio, dla ubeka jest dobre imię Stasio. Ja mówię, panie Stasio, panie Stasio, to jest, przeczytałem właśnie taką książkę pod tytułem tam jak z, sponiewierać jakiś kraj i tak dalej i zanotowałem sobie, że w Polsce jest dwadzieścia procent ludzi uwikłanych w służbę T W i tak dalej, czyli ubeków, informatorów i innych ludzi. Żebyście Państwo wiedzieli, jak on, ten uroczy staruszek, się śmiał, to leciały mu łzy tutaj o tak i mówi do mnie, panie Robercie, a skąd są te informacje? A ja mówię, no z tej książki. O, Ha, ha, ha. Zaśmiewał się aż czkał. A to dla staruszka niebezpieczne, bo mógłby się udławić i byłoby o jednego mniej. I gdzie kto by teraz czytał nie w miejscowym kiosku. Więc on powiedział mi, że takich ludzi usmarowanych we współpracę, powiedzmy, nazwijmy to, jak mówi pani Kazahari, jaszczurów, jest dużo więcej niż dwadzieścia procent. Jest dużo więcej niż dwadzieścia procent. Jest dużo, dużo więcej. Ja powiedziałem mu, wie pan co, z całym szacunkiem dla pańskiej wiedzy, ale to jest chyba niemożliwe. A on powiedział, panie Robercie, panie Robercie, pan jest jeszcze bardzo młody. Co nie znaczyło, że jestem młody, tylko po prostu głupi jak but i nie wiem, jak wygląda życie. I teraz spójrzcie, jeżeli jest powiedzmy w społeczeństwie dwadzieścia procent ludzi takich jaszczurów, ludzi toksycznych, którzy mają swoje prywatne cele, przedkładają je na cele społeczne, nie mają pewnej moralności, no po prostu jaszczurów, tak jak mówi pani Kazahari. Polecam, pani Kazahari naprawdę jest świetną kobietką. To można spojrzeć na to w ten sposób, że mamy całe społeczeństwo, prawda? Ono ma sto procent, sto procent, ale mamy dwadzieścia procent jaszczurów. I teraz zobaczcie, dwadzieścia procent jaszczurów to jest mniej więcej tyle, dwadzieścia procent. I teraz powiecie Państwo tak, dwadzieścia procent. Te flamastry dostałem od swojej dziewczyny z Japonii. Znaczy nie, dziewczyna jest z Polski, ale flamastry są z Japonii. Japonia jest cudowna, o tym będzie odrębny materiał. I teraz tak, powiecie Państwo, nie, no to da się żyć. Jeżeli, ale widzicie to Państwo w ten sposób, że jest jakaś spleśniała kromka chleba, że jest bochenek chleba, ale część spleśniałości jest taki zwarty i da się go odkroić. Otóż nie. Spójrzcie Państwo, jak to wygląda w praktyce. Czyli mamy stu obywateli i mamy dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzy, tu w Gdańsku jesteśmy. czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. I mamy dwadzieścia, dwadzieścia jaszczurów. To już wygląda zupełnie inaczej, nie? Zobaczcie, to wygląda jak ser pleśniowy. Nagle z takiej zwartej struktury, kiedy wzruszamy ramionami i mówimy, no wychodzi coś takiego bardzo trudnego. Zwłaszcza, że te jaszczury działają wielowektorowo. Jeden jaszczur działa w tą stronę, drugi w tą, trzeci w tą, czwarty w tamtą. Ich łączy wspólna nienawiść do tradycji, do pewnych rzeczy ustalonych. Ich łączy przede wszystkim to, że wszyscy, jak jeden jaszczur, mają duszę niewolnika. Bo wiecie, co ich łączy. Tylko to, że oni mają złamane kręgosłupy. Ich łączy to, że są niewolnikami. Dlatego nienawidzą całym sobą, całą swoją duszą, całym swoim dniem i nocą, całą swoją rodziną, całą swoją telewizją, całą swoją prasą, gazetą. Nienawidzą ludzi wolnych. Wolnych chodzących po ulicach, wolnych czytających gazety, wolnych mających radio, wolnych wierzących w Chrystusa, wolnych wierzących w cokolwiek.
co im daje ponadczasową wolność. Nienawidzą ludzi wolnych, bo sami wolni nie są. A więc wszystko zrobią nie w tym celu, żeby stać się wolnymi, bo przecież to proste, tylko żeby wszystką inną wolność stłamsić. Więc mamy takie jaszczury. Przyznacie Państwo, że już wygląda to inaczej. Jest trudno, co? Nagle z takiego zwartego kawałka zrobiło się taki burdel. Ale teraz zobaczcie, że każdy jaszczur... Czy mogę prosić o japoński flamaster numer dwa i czerwony? Ale mieć fajnie asystentkę. Jak, proszę Państwa, jesteście takim znanym youtuberem, tak jak ja w tej chwili, to po prostu, to jest naprawdę... Tak, to jest po prostu. To zaraz zobaczcie. Każdy taki jaszczur ma żonę, ma pracownika, ma żonę i pracownika, ma kochankę, ma syna. Na przykład jest jaszczur, który jest sędzią. Mówili, sądzi jakiś tam ryży, będą, będzie las krzyży. Ale może się zdarzyć, że taki ktoś ma syna, a syn jest jeszcze gorszy. Jest ktoś ma następcę, adiunkta, doktora, żonę, ojca, matkę, kochankę, pracownika, adiunkta, profesora na uczelni, ojca i jeszcze brata. Wygląda to już bardziej skomplikowanie, nie? Bo się tworzą środowiska. Co wy myślicie, że to nie samo się sprzedaje? W związku z tym pomyślicie, że sytuacja jest beznadziejna. Nie, nie jest beznadziejna, ponieważ Kazahari dzieli ludzi na patriotów i jaszczury. Ponieważ my, patrioci, też mamy na kim się oprzeć. Czy wiedzą Państwo, że ten zielony japoński flamaster pisze tą końcówką jasno-zielono, a tą ciemno-zielono? Zobaczcie, tacy Japończycy, tacy malutcy, tacy żółci, tacy skośnoocy, tacy dopychani do metra w tych maseczkach, a jednak coś to rozumuje. Taki gdzieś tam się ta iskra rozumu w tym jakimś organizmie jakiś tam się kołacze. Coś takiego, żeby wymyślić flamaster, który mówi jasno-zielony jest i jest ciemnozielony. I to jest wyraźne. I teraz zobaczcie Państwo, macie wy też swoich pretorian. I macie dwudziestu swoich pretorian. Raz, ja ich zaznaczę. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Macie dwudziestu swoich pretorian. Fajnie mieć pretorian? Pewnie, że fajnie, nie? Mamy załogę, mamy ludzi, którzy idą z nami w pierwszym rzędzie, niosą biało-czerwoną flagę i mówią wolność, równość, braterstwo, albo mówią Bóg, honor, ojczyzna. Jest dwudziestu pretorian, którzy mówią: Robert, gdyby cokolwiek się nie działo, ja ci zawsze pomogę. Jak będziesz siedział w pierdlu, ja zaopiekuję się twoją dziewczyną. Albo nie. Nie, nie. Ona się zaopiekuje sobą sama, jest mądra. Wiedzą Państwo, w czym jest problem? Że w tych gdzieś dwudziestu pretorianach, którym byście zawierzyli, którym pomagacie, dziesięciu to skurwiałe psy. Dziesięciu z tych najwierniejszych pretorian, którzy idą, siedzą w więzieniach, to są psy, to są zdrajcy. Wiecie, że postulariusz yy, księdza Popiełuszki, ksiądz, był donosicielem i agentem? Jeżeli tam był agent i donosiciel, wszędzie może być. Wszędzie, w każdym miejscu. Ostatniego partyzanta na Lubelszczyźnie zdradził szwagier. Zdradził szwagier, własny szwagier. Brat jego żony, z którą miał dwójkę dzieci. Z tych dwudziestu pretorian dziesięć to najtężsi zdrajcy. Którzy? Wiecie, kiedy to się okaże? Być może nigdy. Bo to będą ludzie, którzy będą wam przez dwadzieścia lat pomagać. Bezinteresownie. Wspierać was. Pożyczać pieniądze. A na końcu, kiedy będziecie siedzieli w pierdlu, okaże się, że wszystko o was wiedzieli. No zobaczcie, możemy krytykować księdza, yy, yy, możemy krytykować Lecha Wałęsę. Ale pomyślcie sobie, jak musi się czuć ten człowiek. On jest autentycznie totalnie nie z mojej bajki. Ale jak się musi czuć, wiedząc, że przez trzydzieści lat spowiadał się agentowi U B? Jak on musi się czuć, wiedząc, że wszystkie swoje tajemnice życia i rozgrzeszenia miał wobec agenta U B? A przecież pewnie mu wierzą. Więc właśnie wśród tych dziesięciu najwierniejszych pretorian, czy dwudziestu, macie dziesięciu zdrajców, którzy wbiją wam nóż w plecy w tym miejscu, kiedy się nie spodziewacie, kiedy będziecie najbardziej potrzebować pomocy i powiecie: pomóż. Oni cofną swoją rękę, uśmiechną się i powiedzą: jesteś aż tak głupi? Nie domyśliłeś się? Nigdy? A kiedy miałeś te cztery rewizje też? Nie domyśliłeś się wtedy też? No Dobra. A więc którzy to są, wiecie? Bo ja nie. To się okaże. A teraz jeszcze macie w tej grupie dziesięciu śpiochów. Ja ich zaznaczę tak dla formalności. Japońskim flamastrem. Spójrzcie. To, to jest japońska głowa, patrzcie. Taki mały Japończyk, a wymyślił flamaster. Dziesięciu śpiochów. Ja ich specjalnie zaznaczę, ale wierzcie mi, że oni są w ogóle nieznani. Oni sami sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O! Wiecie, co to jest śpioch? To jest agentura uśpiona. To jest taki gość, który jest poczciwym dyrektorem szkoły podstawowej. Angażuje się we wszystko. Topi marzanny, zbiera kwiatki, zbiera motyle, jest bardzo fajnym działaczem, nikomu się nie naraża. Jest niezmiennie, jak władze się zmieniają, a on ciągle jest. Jest naprawdę przez wszystkich lubiany. Ma polskie piękne nazwisko, tylko on wie, co ma robić w sytuacji trudnej. Kiedy ma dwóch nauczycieli dobrych i złych, zawsze promuje złego. Oczywiście znajduje uzasadnienie, mówi, Malinowska ma trudną sytuację rodzinną i trzeba było jej pomóc. Ale wie dobrze, że jak jest dobry historyk, który mówi dużo dobrej prawdy historycznej i taki, który mówi to, co trzeba, to właśnie promuje tego, co trzeba. To jest właśnie śpioch, ktoś taki, który wie, że ma w danej chwili, jest zaprogramowany na pewne czynności, które po prostu nie budzą żadnych podejrzeń, ale skumulowane w ciągu całego życia stanowią obraz destrukcji. I takich ludzi w tej grupie macie dziesięciu. I teraz wyobraźcie sobie Państwo, że jesteście politykiem i macie za sobą ten obraz, który tutaj macie. Macie te zasoby kadrowe, które macie. Jesteście politykiem PiSu, P O, Konfederacji, czegokolwiek. To wszystko nie ma żadnego znaczenia, ponieważ to są partie, które są, jakby to powiedzieć, takie reprezentatywne względem rządzących, czyli to są zarządy. Ale nawet macie taką kadrę. Co można zrobić z taką kadrą, jeżeli mamy w niej śpiochów, zdrajców, agentów, autentycznych ludzi, autentycznych patriotów, którzy robią swoje i mają wszystko gdzieś i są z dala od tego wszystkiego. Ludzi, którym naprawdę wierzymy, ale z dwudziestu z nich dziesięć zada nam cios w plecy. I bardzo potem, kiedy rozmawiam z ludźmi i mówi ktoś, ten Ksiński to powinien zrobić tak, powinno się zrobić tak, powinno się zamknąć tych, powinno się zrobić tych. To ja sobie myślę, głupcze, kto powinien to zrobić? Ty powinieneś to zrobić? Ja powinien to zrobić? A który z nas jest zdrajcą? Ty czy ja? A może ten Iksiński jest zdrajcą? Jeżeli mamy takie siły, jeżeli mamy takie zasoby, to żadna decyzja nie jest prosta. Żadna decyzja nie jest łatwa. Żadna decyzja nie jest oczywista. Jest to chodzenie po kruchym, zaminowanym lodzie.
I bardzo właśnie często niektórych polityków szanuję za to, ale rozumiem, że na przykład tacy naprawdę wybitni, prostolinijni politycy muszą z polityki odejść, ponieważ chodzenie po takim materiale i praca z takim materiałem ludzkim po prostu na swój sposób upadla i nie pozostawia nas obojętnego. Jeżeli pracujemy z takimi ludźmi, po jakimś czasie przesiąkamy patologiczną podejrzliwością, paranoicznymi różnymi oskarżeniami, różnymi innymi rzeczami. No po prostu jeżeli ktoś przekonuje się na przykład, że jego spowiednik po trzydziestu latach mm, był agentem, czy postulator świętości błogosławionego Popiełuszki był agentem, to naprawdę nie sposób pozostać potem normalnym, spokojnym człowiekiem, ponieważ wtedy wietrzy się spisek naprawdę wszędzie. Co się zobaczyło, to się nie odzobaczy. I dlatego właśnie bardzo ważę sobie lekcje, wszystkie takie głupie porady typu to powinno się zrobić tak, to powinno się zrobić tak, dlaczego on tego nie robi tak, czemu on nie zrobi tego tak, czemu? Bo żeby tak postępować, to trzeba być Erdoganem. Na przykład zamknąć pięciuset dziennikarzy i zmagazynować gdzieś na, nie wiem, gdzieś tam na stadionie, a potem oni zniknęli. Po prostu nie ma innej możliwości jak zarządzanie w ten sposób jak Erdogan. Nie ma innej. Jeżeli jest państwo demokratyczne, to demokracja ma w sobie siłę, ale ma też słabość taką, że to jest bardzo luźne sito dla różnych zakamuflowanych szumowin. A za- zarządzanie takim zespołem jest bardzo trudne. I wydaje mi się, że największym zagrożeniem są właśnie ludzie entuzjastyczni. dwadzieścia ludzi, dwudziestu ludzi, z których dziesięciu okaże się zdrajcami. I to wszystko pod rozwagę daję wszystkim Państwu, tym, którzy właśnie mają takie proste porady. Powinno się to, powinno się tamto. Dlaczego on tego nie robi? Dlatego, ponieważ dysponuje takim właśnie materiałem ludzkim. Na poły obojętnym, na poły skurwionym, na poły entuzjastycznym, na poły zdradzieckim, na poły wizjonerskim. A ty? Którą kropką jesteś na tym wykresie? Zastanowiłeś się? Wszystkiego dobrego życzę.